Siemanko, z tej strony Greku Akwarystyka, seria Aqualab. Dzisiaj mam dla Was troszeczkę nowinek. Zostałem obdarowany przez kolegę kilkoma nowymi sadzonkami, którymi się zaraz z Wami podzielę, opiszę, co to jest. No ale dobra, zaczynamy od początku. Tak jak widzicie, wcześniej były tu tylko sadzonki Flame Mossu, które znajdują się teraz po lewej stronie. Trochę urosły, kilka jeszcze dołożyłem, ponieważ znowu mech w kostce shrimp set musiał zostać przycięty. No i mnoży się. Już robi się go powoli dużo, także pewnie w niedługim czasie trafi do znajomych. No ale dobra, mieliśmy gadać o nowościach, to przejdźmy może do nich. Zaczniemy od prawej. Są takie cztery kosteczki ceramiki, w których znajduje się nowy mech. Mianowicie jest to Creeping Moss, praktycznie przeciwieństwo Flame Mossu, gdyż rośnie nieco rzadszy, ale za to bardziej rozłożysty. Fajnie się nadaje do stworzenia imitacji drzewa w akwarium. Widziałem już coś takiego właśnie u kolegi Damiana, od którego mam ten mech. Może będzie okazja, to to nagram, zobaczycie sami. No naprawdę bardzo ciekawy mech. No. Tak jak wcześniej powiedziałem, przeciwieństwo Flame Mossu. Co dalej? Po środku, z tyłu ceramika. Jedna ceramika Christmas Mossu. Również bardzo ciekawy mech. Jego łodygi imitują trochę takie gałęzie choinkowe, co również stwarza fajne pole do popisu. Można stworzyć coś właśnie ala imitację drzewa, takiej choinki, jakiejś jodełki czy coś. Mech również fajnie się rozrasta, tylko ten jest nieco gęstszy, ma bardziej soczysty kolor, ten zielony jest taki ciemniejszy. I również można go fajnie właśnie wykorzystać w aranżacjach. No. Urośnie go trochę więcej, to na pewno coś pokombinujemy. Lecimy dalej. Z przodu mała ceramika z zielonym, śmiesznym badylem. Zwykłe, pospolite microzorium. Kawałeczek szczepki, nowe listki rosnące na starym liściu, jak to w tych mikrozoriach jest. Ucięliśmy kawałeczek tego liścia, wsadziłem razem z tymi korzonkami do ceramiki. No i taka czysta ciekawość, zobaczymy, czy te microzorium da sobie radę z takiej małej szczepki, czy coś wyrośnie. Czas pokaże. Co tam dalej? Z tyłu przy tylnej ścianie po lewej widzicie takie dwie małe kropeczki. Tutaj nic specjalnego, zwykłe hydrokotyle Japan. Wziąłem takie dwie małe sadzoneczki. Również ciekaw jestem, czy w tym akwarium dadzą radę, czy coś tam będzie rosło. Hydrokotyle, jak to wiadomo, też dużych wymagań nie ma. Ale no ciekaw jestem, bo ja na razie tego akwarium, przypominam, nie nawożę, nie robię z nim totalnie nic. Służy jako kotnik i taki magazyn do roślin. A czy będzie rosło, to się przekonamy, no.
Dobra, teraz przejdziemy do punktu kulminacyjnego tak naprawdę, o którym najbardziej chciałem Wam opowiadać. Mianowicie te z tyłu wijące się coś wabi się erichonorus vesuvius, tak jak ten słynny wulkan. I też fajnie wygląda z tego względu. Domyślam się, skąd ta nazwa, gdyż liście przypominają takie jakby płomienie, coś ala w ten flame moss, tylko bardziej skręcone i nieco większe. No tutaj akurat są tylko dwie szczepki, ale podobno roślina dosyć szybko się rozmnaża poprzez kłącza, rośnie podobnie jak walisneria. Widziałem efekt właśnie zarośniętej ściany praktycznie takim Vesuviusem, no i powiem Wam, że roślina naprawdę ekstra. Pierwszy raz właśnie ją spotkałem i od razu byłem zachwycony, tak jak żadną inną rośliną. Mam nadzieję, że troszeczkę się rozmnoży i tak, żeby coś było wizualnie ładnie w tym baniaczku właśnie obsadzimy cały tył właśnie tego akwarium tym Vesuviusem. Sami się przekonacie, jaka roślina jest piękna. No. Ci, którzy znają zresztą, na pewno poprą temat. No i co? Z roślinności tyle. Jeszcze chciałem odrobinę napomnieć o narybku. Narybek jak zwykle bardziej u góry. Pływa, żadnych trupów dalej nie ma. Ile to minęło już? Ile? Chyba 2 czy 3 tygodnie na rybkach zaczyna się coś dziać, powiem Wam. Już jakieś czarne kropki na płetwach się pojawiają, także chyba powoli narybek zaczyna się wybarwiać. Zrobił się bardziej żywy, reaguje już na podejście do akwarium, myśląc oczywiście o jedzeniu. Gdy tylko podejdę, stuknę w szybkę czy coś, wszystkie momentalnie się zlatują. Jak to jest z tą porą karmienia. Rosną, powoli się wybarwiają. No ciekaw, ciekaw jestem, co z nich wyrośnie. Pewnie z czasem się przekonamy. A jak już się przekonam, to wtedy zostaną rozdane, ponieważ nie zamierzam ich tak naprawdę hodować. To jest czysta ciekawość. O, i samicę tego gupika mam ładną, i samca również. Może z nich coś wyjść ciekawego. Także mówię, tutaj chodzi tylko o czystą ciekawość. Nie zamierzam być żadnym hodowcą tych gupików. Jeszcze trochę poczekamy, zobaczymy, co wyrośnie i wtedy będziemy szukali dla nich nowego domu. Tyle. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.